Wykupiłem sobie wczoraj śniadanie, bo nie wiem, czy mówiłem, a tak w ogóle to się nie przywitałem. Witam Was w kolejnym odcinku. 10 funcików. Zobaczymy, co tam serwują. Zjem, Maniek już jest w drodze, ma gdzieś 15 minut tutaj do hotelu. Spotkamy się już na parkingu. Także trzeba szybko zapchać kichę. Jakaś mała czarna. No i lecimy z tematem. A ja Was serdecznie zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Typowa angielska masóweczka. A, podrasujemy troszkę i będzie dobrze. Smacznego. Wziąłem sobie wór na śmieci, żeby im tutaj bałaganu nie narobić. Elegancko, ciepło, czysta pościel, posprzątane w miarę, jak za te pieniądze. Biorąc pod uwagę, że wczoraj było, czekajcie, wczoraj jeszcze skorzystałem z siłowni i basenu, jacuzzi buble wleciało. No to naprawdę dobrze. Polecam Wam Village Maidstone Hotel, tak się chyba nazywa. Śniadanie, jak ktoś chce na szybko, tak jak ja, bo nie musiałbym teraz jechać na jakąś stację, Maniek już na mnie czeka, kupować jakieś kanapki po 5 funtów, bo nie mam nic z sobą, to mija się to z celem. I takie śniadanie, pomimo tego, że jakościowo jest kiepskie, to na ciepło. Kawulec wleciał. Nie ma źle. Idzie łysy z Brazzers.
Tu, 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 tu.
Ściągnij czapkę dla potwierdzenia, że jesteś łysy. A no widzisz, wszystko się zgadza.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Siema, jak?
Cześć, młody. Dobrze.
A czemu? No co no?
No, poznałem od razu.
A, widziałeś, chłopie, Marka wczoraj samochód?
Nie.
Stary, rejestracji z tyłu, wiesz, zero. Taki czarny, ja mówię, kurwa, co się stało, wiesz.
Się powodzi. Się powodzi. Jest taki view od środka, taki fajny, jak w Ferrari, tylko silnika brak. No, ale są wykrywacze. Ładny, ładny.
Co mi tutaj?
Już zadrapane, już, już.
Co mi tutaj porysował?
Tu ptaki nasrane, wszystko. Otwarte to jest w ogóle, czy nie? Uuu, pozamykał, jakby to miało ktoś ukraść. To szkoda tym jeździć. Ja cię, jakie wypasy. Ale burdel już niesamowity, kurwa. To nowy samochód jest, czy ty go znalazłeś tam na polu gdzieś?
No, znalazłem, pożyczony był.
<laughs> To farmę pewno zostawię ci.
Fajne takie joysticki. To sobie odpalasz, możesz drona sobie tak jak to podniesiesz, to możesz dronem sterować, nie?
Dronem?
No, tylko nie wiedziałeś o tym, że to się podnosi. Do góry musisz tylko wyrwać delikatnie.
Urwiesz to kurwa zaraz.
<laughs> I sobie normalnie dronem sterujesz, lecisz sobie.
Dobra, wysiadaj kurwa, nie.
Dobra, wysiadam, fajne, fajne, no gratulacje.
Już napatrzyłeś się? Super, tak.
Tak, teraz siadam do swojej, kurde, tej leasingowej Mazdy.
Łysy już jedzie z tematem. Ciekawe, co dzień przyniesie. Proszę bardzo. Watchwinder. Pierwszy sygnał. Wróciłem na te pola, na których wczoraj trzepnąłem hammera. I to tutaj dzisiaj chcę się troszkę więcej skupić, połazić. Nie ma pośpiechu. Cały dzień przed nami, także widzimy się przy kolejnym dołku. Hopsa. No i proszę bardzo. Half penny ze stateczkiem, 47 rok. Wycieruszek. Znaczy nie ma tragedii, ale takie fanty pominięte. Maniek? Maniek? Łysy!
Siema. Co tam?
Jak tam?
Dobrze, rozkręcam się powoli. Na razie samołów. Na razie naciskamy.
Uuu, jest figura osy.
Co?
Jest figura osy.
<laughs> Figura człowieku komandosa morskiego.
<laughs>
<laughs> Jak komando foki teraz wygląda już.
Ale jest, słuchajcie, strzał. Jo, <laughs> jest sześć listy, tak?
No. To jest rzymska proszę, mi się wydaje, że tam w środku jest granat, no.
Ej, no takiej nie mam jeszcze.
Przepiękna, kurczę, gratulacje, Dawid.
Jo.
No, tu ja bym na początku myślałem, że to pieczęć jest, ale nie, faktycznie to było zapięcie.
Jest jakiś kamyczek w środku.
Granat to może być, no.
Ej, myślisz, że rzymskie?
Przepiękna. Rzymska, rzymska na 100%.
Musisz podesłać do tego swojego gieremka.
No, jest rzymska na 100%. Ale na 1000%. No tutaj tylko się tylko...
No i widziałeś jaki dzionek? Kupię takie miejsce.
Kurde!
I mamy coś na wierzchu. Poprawiamy cały czas. Od górki już jesteśmy dosyć kawałek. I tak rzeźbimy. Mańkowi też już coś tam ciekawego wyszło, także zapraszam serdecznie oczywiście do niego na kanał Golden Maniek. To to. No łowiu wychodzi tutaj rzeczywiście bardzo dużo, ale to dobrze. Jak jest ołów, to są też inne ciekawe znaleziska. Jakieś parę tam brązidełek już też znalazłem. Na podsumowaniu to Wam też pokażę najprawdopodobniej na końcu tego odcinka. Opa, jak będzie ciekawszy sygnał, to oczywiście odpalę kamerę. Zmiana terenu i tutaj kiedyś trzasnąłem tego anglosaksońskiego skita. Maniek z tamtej strony przy żywopłocie. Parę guzików już drapnąłem, a teraz jakaś monetka. Już parę wycieruchów wytargałem, nie nagrywałem wam, ale to mi się wydaje, że jest coś innego. Może później uda mi się ustalić całkiem też inny kształt porównywalnie do tych wszystkich bab na wózku. Także no, może coś się uda ustalić. Uda mi się czy nie?
Hopa i myk do sakiewki. Nie, coś starszego.
Już lepiej niczym nie rzucaj w moim kierunku, dobra? Ja po ostatnich razach mam uraz.
Trafisz?
Nic już nie rzucę, nie, nie.
No, dawaj. Przygotuj się.
Ale teraz prawo. Czekaj. No. A tak dobrze tutaj. No i wyautowany.
Przejście do Narni. Maniek został, łopata na środku pola. Siadła mi cewka od detektora, bo ładowałem na zmianę, a w sumie dwójkę całą noc. A dopiero jak wstałem, podłączyłem jedynkę i mamy już dobre 5 godzin poszukiwań ze sobą, więc czas najwyższy wymienić sprzęt. Szkoda, bo chciałem sobie z tą cewką HF-ką jeszcze pochodzić po rzymskim polu, przynajmniej z godzinę, półtora, no ale najważniejsze jest to, że mam jeszcze drugi detektor w bagażniku. Lecę wymienić, już mi się też kontrolka zapaliła od płynów chłodniczych, muszę się napić, chwilę dychnąć i lecimy. Jesteśmy już na rzymskim polu. I jak ci się...
Dobra, już prowadzi, no. Patrz, kurwa, skubańca.
Jest pysk?
No jest coś.
Jest. Zostaw, to moje.
Nie, no to nie jest twoje, bo to Rzymianin to zgubił.
<laughs> Nie jest twoje, Boże. Rzymianin to zgubi.
Nie wiem, czy tu coś będzie, czy nie.
Muszę, kurczę, w końcu zabrać ten plecak, ten grill kiedyś, co był.
No.
Zacząć robić z powrotem mięso z wiewiórek, ale to były czasy, Maniek, co?
No, wtedy mieliśmy więcej czasu, ciągle miałem. Teraz ciągle praca.
Bieszczadzka turystka w wersji ultra. <clears throat>
3-0. No i to milczę.
No, Maniek już swojego trzasnął pięknego. Zresztą, tak jak mówiłem, tam srebro jeszcze walnął przepiękne. Także zapraszam jeszcze raz do Maniusia na kanał.
Podajcie, podajcie.
Wpadajcie, oglądajcie. Nie lajkujcie, nie subskrybujcie. Zostawcie u Mańka komentarz ty paruwo. <laughs> Zobaczymy ile.
Nie dziadu, kurwa, zobaczysz co.
Ty paruwo. Zostawcie taki komentarz ty paruwo. Zobaczymy, ja sobie wejdę w następnym. Kiedy będziesz publikował odcinek?
Nie ma odcinków żadnych u mnie na kanale.
<laughs>
Ogólnie mało odcinków jest ostatnio.
Przepiękny sygnał. Fajny ton, taki właśnie idealny na ładnego Rzymka.
O, jest, jest.
Rzymianin?
Rzymianin. Zimna Rzymianka. Wycieruszek. Po rzymskim polu to już <laughs> została tylko nazwa.
Nazwa.
No już naprawdę trzeba, wiecie, swoje godziny wychodzić za takim czymś, takie jak Mańkowi się dzisiaj trafił, to już rodzynki, rarytasy.
To igła stogu siana.
No 2 lata praktycznie 2 razy w tygodniu rzeźbiony temat. Było nieraz po kilka, kilkanaście osób.
O,
Ja jak tutaj przychodziłem przed
tu śmieci nie.
orką jak tutaj przychodziłem, jak już było tam przypuśćmy 4 miesiące kopań, to dziura na dziurze. To było jak po bombardowaniu, jakby coś tutaj spadło, nie?
Tu spadło, człowieku. Tu był atak na widło.
No, także no nic dziwnego, ale mówię, początki były przepiękne, no bo każdy tak jest...
Ale w tamtym czasie nie musiał orać tego pola. My żeśmy to przerzucili.
Czwartki, piątki, jak na przykład przyjeżdżałem w czwartek, piątek, dwie osoby żeśmy przyjeżdżali, jeszcze Odyn do tego, to każdy średnio schodził 15-20 sztuk. To ponad 100 monet siadało na weekend, nie? I tak bardzo długo, a teraz? Samo życie.
Jak siądzie jeden, to jest dobrze.
Nic nie trwa wiecznie.
Góralka patrol górski wysłała już, gdzie ty jesteś? <laughs> Z GoPro już cię szukają. <laughs> Zaginęła turystka bieszczadzka. Nie ma siły nawet z kociołka wyciągnąć ciasta. Co on mnie nagrywasz?
Gadamy z Mańkiem, pytam się go, mówię, ile ty masz, Maniek, lat? Maniek 45. Mówi, 5 lat do 50, tak czas szybko leci.
No.
Ja też tak patrzę, wiesz, 35 już zaraz będzie, a ten
Stary. A ja się cieszę, że...
15 lat do 50, taki jak dziwnie się na to patrzy, nie?
No
Maniek mówi, no wie, ja mówię, jak się czujesz, na ile lat? No dalej na 18, ale mówi, ale to, że rano wstaję, ręce mam powyginane, to już <laughs> czuję, że no, Maniek trochę tych w życiu bułek nagniótł.
to już czujesz, nie? No, stary, no dziennie teraz robimy prawie 500-600 kilo samego chleba. Wiesz, trzeba wyrzucić to z kotła, później to wszystko odbić, to jak wstaję rano, to mam jak po Hajde Medinie, kurwa.
Myślałeś kiedyś, ile ludzi nakarmiłeś przez całe swoje życie kariery piekarza?
W życiu tego, znaczy nawet bym z tego nie policzył. Za co to, 29 lat w zawodzie, nie?
29 lat w zawodzie? Aha.
29 lat kręcenia buły. <laughs>
No.
Ale nic od ciebie nie dałem, także spokojnie. Przez tyle lat każdy może spać spokojnie.
Nic? Nie miałeś jakichś momentów?
Nie, nie, nie. Bo słuchaj, no moja rodzina to je wszyscy jedzą, więc nie mam takich głupich pomysłów.
To ciekawe, czemu znalazłem, jak mi przywiozłeś pączka korek od wina. <laughs>
Wiesz, ja za innych nie odpowiadam. <laughs> Ale powiem...
Było coś głośno kiedyś, że ktoś peta w pączku znalazł. U nas tak w wiosce było.
No, było, wiesz co, też się zdarzały kiedyś tam wpadki u nas, że wiesz, a to coś znaleźć, jakiś kawałek plastiku, a to jakiś kawałek czegoś. Zdarza się jakieś takie, wiesz, rzeczy, że coś padnie tam do kotła, się zamiesza. Ja też miałem taką sytuację.
<laughs> Co zdarza się, kurwa.
<laughs>
Wpadnie coś do kotła.
Słuchaj, no ja taką miałem sytuację, że kiedyś byliśmy na takim grillu, mieliśmy takiego grilla po pracy i znajomy otworzył musztardę, tam pół myszy było, nie? W musztardzie.
O Jezu.
No, także mu nie pyszne.
Ale ja na przykład jak pracowałem na markecie, tym Borough Market, tam byłeś u mnie wtedy chyba z raz.
No.
Tam było bardzo dużo takich otwartych stoisk. No i wiesz, różne nacje, bo tam tak naprawdę ludzie z całego świata, jak to w Londynie, wiesz. No wiesz, nie wszędzie jest w kulturze mycie, wiesz, takie rąki i tak dalej, nie? Ta czystość, dbanie o to. Ja nie zapomnę, niejednokrotnie widziałem, były takie, wiesz, duże toalety, że na przykład chłopaczek pracował na stanowisku, gdzie, wiesz, kroił sery czy coś innego, bez rękawic.
No wiem.
Normalnie, wiesz, brał goły ser i komuś normalnie, wiesz, kroił, czy tam podawał jakieś jedzenie, pieczywo.
I miał pleśniowy ser. <laughs>
A na przykład byłem w toalecie i on, wiesz, przychodził i normalnie, wiesz, załatwił się, gdzie ja myję ręce przed, tak naprawdę przed jedynką i po, to on normalnie, stary, wchodził, cyk, wiesz, trzy przysiady, no, trzy przysiady i szedł kroić ser dalej, bez mycia łap, nie? No tragedia, tragedia.
Dobrze, że tam nie kupowałem sera.
No, to nie tylko ser.
Dobra. <laughs> Dobra, to...
<laughs> Same powody do radości. Na wyjeździe głowa odpoczęła, spotkałem się z Markiem, z Mańkiem, poszukane obficie w fanty. Bo i hamerek wpadł i część jakiegoś srebrnego pierścienia. Oprócz tego, tak jak widzieliście, przepiękna rzymska brosza. No i spełniło się też moje kolejne marzenie z listy, bo dyskowej jeszcze nie miałem, a o takiej to już w ogóle nawet nie marzyłem, żeby był jeszcze po środku kamień. Zobaczycie sobie to też na podsumowaniu już jak pomyję te znajdy z bliska. No i co? Było jacuzzi buble, pływanie, dobre jedzenie, trochę sobie odpuściłem, odjechałem od diety, także pozwoliłem sobie na trochę więcej jakiegoś dziadowskiego jedzenia. Czasami trzeba, i to jest taki spory dół. I trzeba naprawdę powoli, by nie zniszczyć skodziny.
No. Kiedyś Jackiem tu trzasnąłem. Nie wiem, czy to będzie widać, ale no jest tak sporo. O. Dobra. Jedziemy. 2 godziny drogi mam ponad, także dosyć sporo, ale jeszcze widno, więc przyjemnie. Orzeł wylądował. Niedziela i trzeba było jeszcze przyjechać na garaż, bo mam klientów na samochód, więc no trzeba, nie ma wyjścia. No, chciało się prowadzić interesy, to trzeba przyjechać i ogarnąć temat. Z jednego się przed chwilą bardzo ucieszyłem. Niejednokrotnie tutaj widziałem sarny. Dwie. Najprawdopodobniej parka, bo przed chwilą przebiegła malutka sarenka. Takie, wiecie, baby. No i kurczę, powód do radości. Fajnie, elegancko się rodzinka rozrasta. No przyjemnie sobie, wiecie, rano jak wstaję w słońce, tutaj pod garażem przepiękne wschody słońca i jeszcze do tego taka natura, tutaj sarenki, jakieś ptaszki i inne dziwne stworzenia. To pięknie się na to wszystko patrzy. Kontakt z przyrodą jednak sprawia, że się uśmiecham. Dobra, wjeżdżam, wyjeżdżam tymi autami, trzeba to przygotować, bo oni już za parę minut będą. Czas na podsumowanie. Rudy mi tu nosa wciska. No masz, dam ci szproteczkę. No już idź, idź. Nie przeszkadzaj przez chwilę. Słuchajcie, tak, dwie rzymskie monety, jeden totalny wycieruch, ale z tego jeszcze idzie coś odczytać. To najprawdopodobniej jakiś miedziany hamerek, ale może i nie koniecznie. Może też być ta końcówka od shotguna. Tam też były takie cienkie blaszki, bo nic mi się tutaj nie udało na tym zobaczyć. To przepiękne. Patrzyłem, że te krzyże coś koło 20 funtów wchodzą. Znalazłem podobny. To czuję tą szprotkę na ręce i będzie mi tu pchał do swojego słodkiego pyska. Czekajcie, dam mu parę, to mu zejdzie dłużej. Masz. No. I co dalej? To najprawdopodobniej jakaś odznaka. I coś tutaj może jeszcze było w środku, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie udało mi się ustalić, szukałem, wrzucałem zdjęcie i nic poza tym. Kawałek pierścionka srebrnego, tego nie ustaliłem, ale to nie jest do końca ołowiane, to jest coś też, jakaś cyna może.
Ciężko mi tak naprawdę powiedzieć. Na początku myślałem, że to jest jakiś guzik, ale na guzika mi to nie wygląda. Może mi się coś uda jeszcze w internecie na ten temat znaleźć. Tych fantów mam jeszcze dosyć sporo więcej takich, wiecie. No nic specjalnego tutaj dałem wam tak naprawdę, tylko to, co wygląda najlepiej. Szkocki hammer się trafił, także same takie fanty naprawdę nietypowe, jeżeli chodzi o te poszukiwania. Gdzieś tutaj też, czekajcie, jakoś tu ustawię i będzie widać tego króla. O, teraz, jak się przyjrzycie, tutaj jest oko, korona. Jest połamaniec. Szkoda, że myślę, że go też troszkę łopatą mogłem gdzieś trafić i się tak pokruszył. No ale tak czasami jest. Tych dołków się wykopie nieraz kilkaset i człowiek się zapomina i o. No i to do końca nie wiem, czy rzymskie, czy anglosaksońskie. Czekam tak naprawdę jeszcze na jakieś potwierdzenie. Miałem Mańkowi wysłać jeszcze dodatkowo zdjęcia z tej strony. Jak się coś uda ustalić, to dam wam na pewno w odcinku jeszcze znać, ale jest kamyczek w środku. Ja teraz się biorę za takie konkretne czyszczenie tych wszystkich znajd, osuszę i wlatuję to wszystko do gabloty. W tym odcinku to słuchajcie, tyle. Dziękuję wam przeogromnie. Zostawić jakiś tam ślad, komentarz po sobie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was. Cześć.